Google stworzyło Dolphin Gemma, czyli model, który próbuje zrozumieć język delfinów. Jak wiemy, delfiny porozumiewają się długością fali, mają taki specjalny, nie specjalny, tylko specyficzny sposób komunikacji. Ja włączę taki filmik tutaj, żeby pokazać mniej więcej, o co chodzi na dosłownie kilka sekund.
I've been waiting for this for forty.
O,
A dolphin starts doing a vocalization like a whistle, it can try to complete the end of it.
When you're doing a Google search, right, it's finishing your <laughs> sentence, right?
Dolphin Gemma has Denise's data and sort of encapsulates a lot of the knowledge and experience she has in it. But it's also small enough we can train it with more data as we get it.
Smart, but language is still the last barrier. So feeding dolphin sounds into an A I model like Dolphin Gemma would give us a really good look at if there are patterns, subtleties that humans can't pick out.
If dolphins have
no dobra, szybka, szybka interpretacja. Naukowcy Google, Google DeepMind oczywiście, po raz kolejny chyba DeepMind było jedną z najlepszych inwestycji Google ever. Przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji chcą zrozumieć wzorce w języku delfinów i go zdekodować, bo uważają również, że jeżeli delfiny to nie jest tylko przypadkowy dźwięk czy jakiś sygnał, porozumiewają się ze sobą, pewnie mają jakąś kulturę wokół tego, jakieś inne walory, więc jakby to jest, Damian, niesamowite, że nawet tutaj naukowcy widzą zastosowanie, żeby właśnie zbadać wzorzec i zdekodować język, kurczę, pływających ssaków.